To jest dzień, w którym jedna z drużyn wzniesie upragniony puchar. W drodze na stadion naprawdę czuć atmosferę wielkiego finału. Transmisja z Wembley wkrótce. Witamy ze stadionu, na którym za moment rozpocznie się spotkanie od dawna zakreślone czerwonym flamastrem w kalendarzu każdego kibica. Przed nami wielki finał pucharu. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność skomentować to spotkanie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Tottenham zmierzy się z West Ham United.
Zatem doczekaliśmy się. Przed nami wielki finał, a nic nas tak nie kręci w tym sporcie jak właśnie mecze o trofeum. Ciekawe, czy w związku z tym zobaczymy piękną grę ofensywną i festiwal bramek, czy jednak pojawi się doza kunktatorstwa, przyczajenie za podwójnymi zasiekami i trudne do oglądania piłkarskie szachy. Tak czy siak, mamy tu najlepszych zawodników całych rozgrywek. Można się więc spodziewać, że to będzie spotkanie godne finału.
Pora na wyjściowy skład Kogutów.
W tym meczu ich wybór padł na 4-2-1-3. Jest to dość uniwersalne ustawienie, które zapewnia mocny potencjał ofensywny bez uszczerbku na formacji defensywnej. Sporo jednak zależy od środkowych i ich zaangażowania.
Możemy teraz zapoznać się z jedenastką West Ham United. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Piłka do Jamesa Maddisona.
Mavropanos. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Hat-trick w ostatnim meczu i raczej nie było to ostatnie słowo naszej gwiazdy. Spodziewam się, że pójdzie za ciosem i nawiąże do swoich ostatnich występów.
Da. Kessié. Bissouma. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Kibice chcą strzału. To chyba wpadnie. Jest, proszę Państwa! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym finale.
No, Tomku, na pewno teraz będzie się łatwiej grało ekipie, która otworzyła wynik. Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Maxwell Cornet. No i co teraz zrobi West Ham? Może być groźnie. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Teraz z piłką Muniain. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Ale ile można? Obrona się połapała, wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. Freeman. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Szuka, może być groźnie. I tak, tak jest, proszę Państwa! Mamy wyrównanie, a już się wydawało, że mogą się tutaj nie podnieść.
No, Tomku, wystarczy spojrzeć na radość i ulgę na twarzach kibiców. Mecz znów otwarty.
Mendy. Bissouma. Ferland Mendy. Kessié. Da. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? I to tyle, jeśli chodzi o pierwszą odsłonę meczu na Wembley.
Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Ależ poszedł na przebój. Musi to wykorzystać! Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie.
Tak jest, proszę Państwa, można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum.
Gramy dalej. Piłkarze West Ham United muszą się teraz przestawić na gonienie wyniku. I Franck Kessié. Kapitalny blok. Było groźnie. I to tyle z tej akcji. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Prosta strata, no i niestety po kontrze. Szykujemy też dla Państwa transmisję z interesującego meczu w 1/8 finału Pucharu Anglii. Tottenham Hotspur zmierzy się z West Ham United.
Cóż, to 1/8. Nikt tutaj nie będzie się oszczędzał. Nie ma miejsca na punktatorstwo, ale tylko jedna z ekip zagra dalej. Liczę na wspaniałe widowisko.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. A teraz będzie dobra okazja. To jeszcze nie koniec. Aj, proszę Państwa! Co tu się właśnie wydarzyło? Będziemy oglądać te nożyce do znudzenia i tak się nie znudzą.
Co za bramka, ależ wykonanie! Takie uderzenie wymaga nie lada umiejętności. Nie każdy by się na to zdecydował.
A więc mamy 3-1. Anguissa bierze teraz na siebie ciężar gry. Wyblok, ależ to zrobił. Przypominamy, że...
No, teraz zrobiło się groźnie.
Uwaga, dalej groźnie. Aj, co za zmarnowana sytuacja. Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Doskok do rywala i po akcji. Da.
Trippier. Traci tę piłkę. Ta. Trippier. Grają teraz na własnej połowie boiska, wyczekując ostatniego gwizdka, który przypieczętuje ten rezultat. W tych końcowych minutach rywal nie ma możliwości choćby powąchania piłki. Ta. Jonathan Tah. Pedro Porro. James Maddison. Ta. Kieran Trippier. I Spurs wznowią teraz grę z rzutu wolnego. I dolicza teraz 3 minuty. Trippier. Kessié. Jonathan Tah. Højbjerg. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. A teraz chwila, na którą czekali, o której marzyli, bo jak każdy piłkarz śnili o tej sytuacji. Za moment faktycznie wzniosą wywalczone wspaniałe trofeum i zasłużenie będą mogli delektować się sukcesem.
I na pewno marzyli o tym od pierwszego dnia rywalizacji, a dzisiaj to marzenie staje się faktem.
Już za chwilę przeżyją to razem. Puchar w ich rękach i mają to! Tak jest! Zwycięzcy na Państwa ekranach! Wszystkie te dekoracje i efekty są wyłącznie na ich cześć!
Harówka, wyrzeczenia i konsekwencja opłaciły się. Dzięki temu mogą teraz triumfalnie wznosić puchar i z dumą pokazywać go swoim szczęśliwym kibicom.
A teraz, proszę Państwa, zwycięska drużyna może w końcu odetchnąć.
Zarówno drużyna, jak i jej kibice świetnie się spisali. W rzeczy samej można powiedzieć, że kibice byli 12. zawodnikiem na boisku. Z radości na ich twarzach widać, że są dumni ze swoich idolek.
A teraz czas oczywiście na obowiązkową sesję zdjęciową ze zwycięskim trofeum.
To będzie piękna pamiątka na całe życie. Pamiątka, którą można będzie się kiedyś pochwalić wnukom.